Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Ciecik, a oto Dusk. Jesteśmy w środku nocy, pośrodku tak naprawdę nie wiadomo czego, jakiegoś kompleksu, jakiejś bazy wojskowej. Uj wie co! O, no super, na dzień dobry już mnie kurde ci atakują. O super, dobra, fajnie. Bąk, bąk. Blisk. Nie za dużo was tu czasami. Karabin myśliwski, sierpy, okej. Dziękuję bardzo. Tu pozbieraj mi to. Morale. Amunicja do karabinu szturmowego. Bąk. Super. Pardon, że mi się odbija. Tu jest potrzebna karta, tam jest potrzebna karta. Chwila, zanim ja pójdę dalej, ja się muszę tutaj rozeznać. Bąk. Kurde, to jak w Quake'u było coś takiego, też taka wyrzutnia. Bąk. Okej. Dobra, tu jest full. No to, że kurde zrobił. Super. Pozbieraj mi to. Kule do karabinu myśliwskiego, zajebiście. Bąk. A, raczej to już nie dolecę. Tu już nic. A tu? Aha. Ten se od tak tu stoi. Siedzi. Strzała z kusza? A rzeczywiście. Łopieruna. No szkruca bunda. Dziękuję bardzo. Nie no, zajebista muza tu leci. Karabin szturmowy, dziękuję. Trzeba było tu wchodzić. Dobra, dawaj mi to na razie. Nie wiem, czy chcę podnieść wnętrzności, ale z chęcią podniosę piwo. Bąk. No co jest? No. Masz umierać. Pistolet. Super strzelba, karabin szturmowy. Mhm.
Dziękuję bardzo. Umierasz. O, tu jest przejście. Dobra, tu jest przejście, tu jest przejście. Morale, ale morale, no, proszę bardzo. <clears throat> Moc, nie. Magiczny eliksir. Dobrze, że nie magiczna flet. Tu do góry. Ulala, co ja... Drrrm. Pięknie. Ała. Ale żech to spieprzył. Daj no mi to. Jak to mięsiście wygląda. Ała. Dobra. Zdechło. Teraz dawaj tu. Jak Lara Croft. A daj mi super strzelba. Dziękuję. Bąk. No i trzeba było mi tutaj zadzierać nosa. Bezcenny diament, plus 50 do morali, zajebiście. Dawaj karabin myśliwski. Dobra, zdechło. Moment, wybaczcie, że mi teraz powiadomienia przychodzą, ale z pewnością żona do mnie pisze. Dobra, mamy niebieski. Ja mam niebieski klucz, ja myślę, że... O, co to jest? Dobra, teraz szukajmy niebieskiego wejścia. A tu jest niebieskie wejście. Ile ty przyjmujesz na klatę? Dziękuję bardzo, że umarłeś. Czarny klucz. Czerwony klucz. Jak na ciebie kusza będzie działać? To jest dobre pytanie.
Dziękuję. Wszyscy? Wydaje mi się, że tak. Dziękuję, że umarłeś. Otwieraj brama. Ktoś mi plecy robi? Niekoniecznie. No kurde, ginżesz. Słomiany przeciwniku. Dobra, bo to nie masz... Nie to. No. Masz umierać. Dobra, tu żech był, tu żech był, tu żech był. Ała. Umierasz? Jak fajnie, żeś się rozbił. I co, wychodziłoby na to, że koniec? No to wychodzi na to, że koniec. No kurde, włazisz tam, dziękuję bardzo. Aha. Dobre pytanie. No. Możesz zginąć? Dziękuję bardzo. A ta druga strona? Ała. Dziękuję, że umarłeś. Co za... Ile ty masz zdrowia? No. Dziękuję. Super. Wo, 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 wo. Nie rozpędzacie się za bardzo. Dobra. O, co tu widzę? A nie, myślałem, że tu jakiś przełącznik jest, a to nie. No chyba was cycedrom. To jeszcze samo naprowadzające, super.
Nie tu, nie tu. No niestety trzeba się chyba... A, jak to leci za mną, pomocy! No kurde blade, co za... No mendus z ciebie. Karabin szturmowy nie ma. Ile ty... Nie no, ten karabin myśliwski dobry jest, widzę. No i będzie latać to za... No! Wreszcie. Dobra. Już? Że co, że nie? Okej. Oni byli niegodni? O czym ty, gościu, pieprzysz? Gdzie to kurwa wróciły? Ciekawe. Dobra, kończymy. Bąk. Środek nocy zakończony. Sekrety 0 na 4. No nieźle.